Polecam Wam gorąco stosowanie kosmetyków, które zawierają różne stężenia mocznika do różnych części ciała. Wysokokeratynowe miejsca, gdzie chcemy porządnego złuszczenia, głównie stopy i pięty, 50% kremobaza. Nie świrujmy z próbami przyspieszenia tego procesu na innych częściach ciała. Mniej obrośnięte keratyną miejsca, ale nadal miejsca, które należy traktować i nawilżać. Dłonie, kolana, łokcie. Ale łuszczący się łokieć hashimotowy 50% jak najbardziej tak. Części ciała wrażliwe na inne kosmetyki, hipoalergiczne 10%. Z twarzą należy zawsze wykonać próbę. To jest to miejsce, gdzie warstwa naskórka jest bardzo cienka. No i mój ulubieniec do całego ciała, czyli od szyi w dół. Balsam 11%, rewelacyjny. I to jest jedna z tajemnic mojej przyzwoicie wyglądającej skóry pomimo starczego wieku, moje kochane.